Witam w kolejnym odcinku Auta do 10 tysięcy, a dzisiaj na tapetę wchodzi samochód za 3000, a jest nim Seat Cordoba po lifcie. Zapraszam do oglądania. No to zaczynamy kolejny samochód, a jest nim Seat Cordoba z 2001 roku, 1.6 benzyna plus gaz, 4 cylindry, 75 koni. Samochód w 2021 roku, w styczniu, jakoś tak początek, właściciel zapłacił 3000 zł. OC 330, 162 zł przegląd, rejestracja 90 zł i tablice są jeszcze od pierwszego właściciela, to jest trzeci właściciel na chwilę obecną i tablice mają flagę biało-czerwoną oraz opłata skarbowa kosztowała 60 zł. Tyle kosztów na tą chwilę, co zakup samochodu, rejestracja, przegląd oraz OC kosztowało 3642 zł. I samochód naprawdę był do jazdy i obecny właściciel nie za wiele w tym samochodzie zrobił. Opony wymienił na początku, ale to będzie w dalszej części. Właściciel samochodem jeździ od 2 lat, w styczniu jakoś, w styczniu lub grudniu, mówi, nie pamięta dokładnie, musiałby zajrzeć, ale w styczniu lub grudniu minęło 2 lata, odkąd jeździ. Przyjechał samochodem lekko ponad 100 tysięcy kilometrów i naprawy, które zrobił w tym samochodzie, to jest tak. Tarcze oraz klocki przód z wymianą 250 zł. Do tego olej 120 razy 10 mam napisane. Do tego zrobił rozrząd, raz zrobił i na rozrządzie jest przejechane u niego na tym nowym około 40 tysięcy. Też nie jest pewny, musiałby zajrzeć tam do tej książki, co to pisze. Następnie wymienił tłumik końcowy, który kosztował 150 zł. Zamek w drzwiach się zepsuł, kosztował 50 zł, sam go też wymieniał. Dużo napraw właściciel robi sobie sam w samochodzie. I najdroższa naprawa jakoś we wrześniu, jak jechał na urlop. Samochód zaczął pobierać duże ilości oleju. Zastanawiał się, czy wymienić nim silnik, czy zrobić remont tego silnika. Zrobił i naprawa silnika, czyli wymiana pierścieni, planowanie głowicy, uszczelki, wszystkie płyny, filtry i tak dalej. Nie pamiętam, co tam jeszcze było robione. Mówił mi, ale zapomniałem. 1900 zł zapłacił u mechanika. Zrobił 100 tysięcy kilometrów i włożył w samochód 2870 zł. No do tego tu mamy uznane w tych 2870 zł tylko jedną wymianę oleju. Powinienem to policzyć, ale nie umiem do tego liczyć. Trzeba doliczyć do tego 1080 zł.
I byśmy wiedzieli, ile kosztowało to. Dalej. 6212 zł samochód wyszedł do tej pory z zakupem, plus wymiana tych wszystkich tarczy. I doliczmy tą wymianę oleju 1080 zł, co daje nam łączną kwotę 7292 zł. Za tyle właściciel przejechał z ponad 100 tysięcy kilometrów samochodem. Samochodem robi około 50 tysięcy ponad miesięcznie, dlatego też, że on wraz z narzeczoną pracują w służbach odmiennych, ale jak on wraca z pracy, to ona jedzie tym samochodem i on ma do pracy tam i z powrotem, jeździ tam około 7 razy w miesiącu, to on ma samochody 300 km ma, a ona ma dziennie gdzieś koło 130. Także gdzieś tam się zmieniają. Posiadałem też jeszcze inny samochód, ale tym jeżdżą dlatego, że on spala, mówi na trasie nawet 6 litrów gazu do 100 na godzinę potrafi ten samochód spalić. Tak, to mówi 7 do 8, wiadomo, jak się jedzie, ale te 7 litrów, załóżmy, to wcale nie jest dla tego samochodu problem, żeby spalił. Także takie koszty eksploatacji tego samochodu. Powiemy teraz troszkę coś o samym modelu. Ten model Seata Cordoby, taki jak ten model. Zaczęto produkcję w 1999 roku, zakończono w 2003. Najpopularniejsze silniki, jakie na naszym rynku były głównie benzynowe, to jest 1.4 75 koni, 1.6 75 koni, takie jak jest tutaj, oraz też była wersja Cupra 1.8 Turbo, 153 lub 6 koni, nie pamiętam. Były też oczywiście diesle, były SDI, wsadzane tam najchyba słabszy 63 do 69 koni jakoś tam było. Słynny 100-konny, 90-konny diesle też były, ale najczęściej spotykane na portalu aukcyjnym i tak dalej jest właśnie ten 1.4, 1.6, tak? 1.8 już jest bardzo, bardzo drogi, no i wersja Cupra już jest samochodem kolekcjonerskim. Ona jest trzydrzwiowa, naprawdę ładny samochód. No i a propos nadwozi, mieliśmy 3 nadwozie. Sedan, taki jak mamy tutaj. Kombi, tak jak teraz tutaj na zdjęciu Łukasz wrzuci. Oraz trzydrzwiowy, taki jak mamy na tym zdjęciu. Również była wersja rajdowa, taka żółta. W latach 2000, pamiętam w grze Colin McRae jeździłem takim autem, oczywiście w grze na komputerze. Także również ten samochód, ten model samochodu jeździł w rajdach. To nawet na czołowych miejscach z tego co kojarzę, ale nie powiem wam, jaki kierowca, kto nim jeździł.
Na rajdach mało się znam, to nie Formuła 1, żebym coś mógł o tym powiedzieć. Także tyle o historii i przygodach Seata Cordoby. Przejdźmy do oględzin samochodu z bliska, z zewnątrz oraz w środku. Jak to się Łukasz teraz śmieje, test klamki. Nie wiem, co on się śmieje z mojego testu. On jest fajny. Mi się podoba. <laughs> Powiem wam jak w Golfie trójce. No, dobra. Tyle z testu. Co? Boczek. No widać zużycie już po boczku 260 tysięcy. No i naprawdę widać. Tylko powiem wam, że osoby, które jeżdżą tym samochodem, nie są jacyś otyli, ale takie naprawdę zbudowane chłopy. Nie są grubi, po prostu kawał, czy poprzedni właściciel, czy obecny, kawał chłopa. Siedzenie nie jest jakoś tam specjalnie. Mówię, tutaj się to musi jakieś materiały, nie wiem, dawno nie siedziałem w drugiej takiej Cordobie, dlatego też nie powiem, ale muszą być materiały jakieś użyte słabsze. No i co, wejdźmy sobie do środka. Powciskałem coś. Światło. Przebieg 260 tysięcy, trzeba kluczyki wsadzić. No co, tutaj światła, te przełączniki. Może z tego się ten dźwięk robi jak w Golfie trójce, bo manetki takie same. Co jest fajną rzeczą? Te radio. W bardzo dużo Cordobach, w Ibizach również występowało te radio i ten samochodzik. Nie wiem, to czemu mi się to podoba, no ale wtedy jak w 99 czy 23 roku taki bajerek. Wydaje mi się, że fajna rzecz. Jakoś tak to wnętrze pokazywało, że jest dużo nowocześniejsze. No co, miejsca na głowę jest ok. Tu jakoś miejsca, mówię, schoweczek. Drzwiczki sobie zamkniemy. No co, siedzi się w porządku, no. Jak mówię, jak w Ibizie, jak w Volkswagenie Polo, bo to na tej samej płycie podłogowej. Szybka w prądzie. Regulacja fotela jest. No cóż, klimatyzacji ten samochód niestety nie ma. Właściciel mówi, że to jest jedyna wada tego samochodu, bo ten samochód, może tak się mówi, nie wygląda, nie jedzie, no i też nie pali paliwa. 7 litrów gazu to jest naprawdę fajna cena jak za jazdę autkiem. Na dzisiejsze czasy to naprawdę jest duża oszczędność, bo gdzie diesel pali tam około powiedzmy 6 litrów, tak jak właściciel ma tego Golfa, właściciele mają, i spala ten Golf gdzieś koło 6,5 litra. No wiadomo, że przyspieszenie i samochód jest dużo, dużo nowszy.
Ale kupować paliwo po 7,55 tankowałem swój samochód, a gazoz, nie wiem, po 3,20 tutaj u nas. I tamten spala 6,5 i ten spali, no niech spali 7. W mieście, mówię, to auto nie jeździ po mieście, one, wiadomo, jak już dojeżdżają do pracy, to one wjeżdża do tego miasta, ale średnia wychodzi naprawdę, głównie to jest gdzieś na autostradzie, trasie szybkiego ruchu lub po krajówkach. Przejdźmy sobie do tyłu. No i wchodzimy do tyłu. Ja wam powiem, tego tak nie słychać tutaj przez tego murowanego blaszaka, że tak powiem. Nie, od blachy się odbija, ten dźwięk jest całkiem inny na mikrofonie niż na zewnątrz by był, dlatego to też tak nie słychać, że to działa. No co, boczki odklejone jak w większości samochodów Volkswagena i tak dalej. Miejsca jest dużo z tyłu. Ja też może mówię, wysoki nie jestem, tam niecałe 1,80 m mam wzrostu. Wagi może trochę więcej. Ale jest wygodnie. Jest wygodnie i na głowę, i... No i naprawdę miejsca jest fajnie. Siedzę, tyłek do końca. Głową, włosami dotykam podsufitki, ale ona też tu delikatnie opada. Ale mówię, tu się gdzieś odkleiło, ale już po tylu latach miała prawo. No i cóż, tu ktoś bardziej rozwalony siedział. Miejsca na półkę, czyli głośniki jakieś szłoby wsadzić. Kawał głośnika by to wlazło. No. Szkoda, że się nie otwiera klapa tylnia. W modelu starszym, w modelu tej przedliftowej Cordobie, z tego co wiem, się otwierała. Siądę tutaj za... Tak by właściciel siedział, no to tutaj już wam powiem, właściciel ma prawie tam 2 metry, 1,93 m, jakoś tak. Strzelam, nie mierzyłem go, ale jest wyższy ode mnie. No to tak by za nim siedzieć przykładowo za kierowcą, to tak by się siedziało. No takich dwóch jak on, no to może już by było ciasno, ale mówię, nie trzeba było tyle jeść i rosnąć. No, także miejsca jest jak najbardziej, no wiadomo, jak tak siądę we czterech tutaj, no to mówię, da się jechać, no jest, na pewno jest więcej miejsca niż w Volkswagenie Polo. W Ibizie, no wiadomo, to też w Ibizie też jest troszkę może inaczej, polówka jest tak samo, ten rozkład w tych autkach może jest troszkę inny, gdzieś jest, może kanapa, na pewno jest kanapa inaczej wyprofilowana, przez to tu jest może troszkę wygodniej. Cykor łapki mamy. No i co? No i przejdźmy sobie do bagażnika. Otwieranie znane z Seata, pod spodem zameczek. No i co? Powiem wam, ten otwór jest nawet dosyć duży, ale bagażnik też nie jest mały. Zmierzmy go sobie, bo bagażniczek będzie miał gdzieś około metra, myślę. Myślę, że będzie miał.
A jest go około 90 cm, także. Szerokość, bo już nie powiem, że nie mierzyłem. Szerokość bagażnika też jest gdzieś tak 100, 140 cm, tak jakby się uparł, to włożymy gdzieś tam coś wielkości tam, na jakąś listewkę, no nie wiem, coś trzeba przywieźć czasami. Także coś takiego. Pod spodem wiadomo, butla z gazem. A nie wiem, jaką dużą właściciele mają. 35 litrów, 40. Koło widzimy w pokrowcu. I co? Zrobimy to z butli. Weźmiemy butlę. Zastanawiam się, czy w jakimś sedanie w końcu mi wejdzie na stojąco. Ale chyba nie. No i zobaczmy sobie. Bagażnik. No, też trzy wejdą. Tu z przodu już raczej butla nie wejdzie. Także bagażnik wiemy, jak wygląda, ale tu jeszcze wysoko. Szłoby coś położyć. Walizkę. Na wakacje bierzemy trzy butle z gazem i walizki. No, to co? Tyle z bagażniczka. No i przechodzimy do podsumowania. Czy warto? Wydaje mi się, że tak. Dlaczego? Samochód za 3000 zł, właściciela wyszedł 8, czy przekroczył tam 8 po dodaniu tego wszystkiego, 7200, teraz nie widzę tego. Załóżmy, że to 8000 gdzieś tam jest, bo tam jeszcze chyba nie było drugi raz, drugiego oczywiście przeglądu i drugiego OC, no to gdzieś tam będziemy mieli 8, ponad 8 może nawet. I przyjechał ponad 100 tysięcy kilometrów, a do pierwszej naprawy po zakupie samochodu zrobił, ja wiem, 30, 40, 20, no coś koło tego. No ale załóżmy, że nawet jak zrobił te 20 i wydając 3000 zł na samochód z gazem i przejechał 20 tysięcy kilometrów bez włożenia jakichś tam większych pieniędzy, może, nie wiem, oponę zrobił, może jakiś klocek, wiadomo, groszowe sprawy, wymienił olej na pewno. No to uważam, że cena jest bardzo dobra. I nawet teraz przy wydaniu tych 5000, bo oczywiście doszła kapitalka silnika, czy kapitalka, remont silnika, kapitalka to na pewno nie była. 5000 zł i zrobił, jeszcze raz powtórzę, ponad 100 tysięcy kilometrów, to uważam, że jeżdżąc jakimś samochodem droższym, gdzie są części droższe, eksploatacyjne i więcej by spaliło, To naprawdę jest bardzo dobry, tani, wdzięczny samochód. I właściciel powiedział, że ten samochód ma dożywocie u niego, bo nawet jak wycenili mu wymianę tych pierścieni na 1900 zł, no to mówi co, za ile ją sprzeda? Za dwa? Komuś tu koło komina jak będzie jeździł, nie będzie robił teraz, no tego oleju będzie żarła, ale nie aż tyle. I powiedział, i co, on sprzeda ją za dwa i co? Dołoży te dwa, co kupi. Tak wie, co ma, zrobił te pierścienie, jeździ, samochód przestał pobierać olej. W sumie nie zapytałem, czy tam na dłuższym dystansie, czy coś dolewał, czy nie, ale na pewno znaczne te ilości tego oleju się już zwróciły, pieniądze, które zostały wydane. No i przede wszystkim pamiętajmy, że samochód pali 7 litrów gazu. Mówi, te 6 jest nawet w stanie osiągnąć do tych 100 na godzinę delikatnie, jak się puści gdzieś tam na trasie, to 6, ale te 7 wcale nie jest jakiś wyczyn. Także co? Tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się podoba to, co robimy, widziałem, że tych komentarzy jest coraz więcej. Zostawcie tą łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam do komentarzu. Mówiłem też o konkursie, będzie ten konkurs, tylko czekamy jeszcze na decyzję z nagrania jednego samochodu. Jeżeli będzie już wiadomo, kiedy będzie ten samochód, ogłosimy konkurs i przy nagrywaniu tego samochodu, to będzie naprawdę fajny samochód. Nie będzie do 10 tysięcy, tylko będzie grubo powyżej set tysięcy samochód pokazany. Wtedy ogłosimy ten konkurs, tylko musimy wiedzieć datę, kiedy będziemy mieli ten samochód fizycznie. Także co? Jeszcze raz powiem, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszamy na TikToka i co? Do następnego, cześć!